Pierw formułę chcę zagrać, potem terarkę. Odsuń się od tej kierownicy? Nie. Oj, pat... nie wiem jak to z widzami będzie, ale ja mam kurczę problem, żeby z botami jeź- jeździć, a widzowie myślę, że jeszcze słabszy sabotują.
Okay, I've got a brand new race strategy on your M F D if you want to go.
Ja, to, to na boty jednak to chyba za prosto. Bez tych linii myślę, że to byłoby niemożliwe. Poje... Znaczy, jakbym znał tor, to pewnie tak, a tak to nawet nie wiem, gdzie jest zakręt na danym torze. Ale już widzę, że się pociąg za mną robi. Kurwica, jak na drodze normalnej. Wyłącz wspomaganie hamulca. Chwila, właśnie pokonfigurujmy to pierw ustawienia. Wspomaganie hamulca. Kompletnie wyłączyć to na pewno? To nie jest tak, że mnie rozpieprzy na najbliższym zakręcie czy coś? Hamowaniem czy nie? Kurde, to nie hamuje w ogóle teraz! Nie no, chyba z, z tym wspomaganiem bym <laughs> wolał jednak zagrać. Albo mi się wydaje. Nacisnąłem do końca hamulec i ledwo mi to zahamowało. Zmniejsza ryzyko utraty trakcji podczas przyspieszania. Im wyższe ustawienie, tym bardziej zmniejsza się ryzyko. Na pewno to na off? Wyłączone, dobra, wyłączyłem i to i to. Zobaczymy teraz.
Drive-through penalty. You've got a drive-through penalty.
Jeszcze raz z tymi ustawieniami. Chyba za mocno skręciłem. <laughs> Ale no, ja ledwie co kierownicę obróciłem.
Okay, you've got a drive-through penalty. You've been given a drive-through penalty.
I kierownica się popsuła, jak ten teraz zasuwa, kurwa. Nie ma oporu kompletnie. A, bo mnie wykluczono z wyścigu. Bo kierownica mi od biurka się odlepiła. Dlatego testuję teraz, a nie z widzami. To sobie mogę, sobie mogę zrestartować z bomby. Jedno okrążenie bym chciał chociaż przejechać.
Okay, the stewards have given you a three-second time penalty for...
A, pierdalej. Bez przesady. Nie no, pchnąłem go troszkę, ale już mam skrzydło żółte, a jeszcze...
Are you all right? Engine off, engine off.
Dobra, jestem gotów na multi mniej więcej. A może ustawimy brak uszkodzeń na multi, co? Bez zjazdu do pit stopu. Albo jakieś minimalne uszkodzenia w ten sposób.
They've done it then.
<laughs> Nie no, bez uszkodzeń to wiadomo, ale małe, niepełne.
Well, Mercedes,
Bo na pełnych się grać nie da i to pamiętam.
let's focus on the driver of the day.
Żeby się na pierwszym... Wolniej wolę pojechać, ale pojechać cokolwiek. O mirror tego to ten często wypadki powodował. Już by mi skrzydło odpadło na standardowych. Dwusekundowa kara, no bez przesady, kurde. Delikatnie.
No co jest? To nie chcę skręcić. Dobrze, że mam chociaż się z kim ścigać. Ta topka jest z przodu, a tutaj... Już pit stop? No co ty? Kurde, jak, jak mogę sprawdzić, jakie uszkodzenia są? O, o. Co ty, stary, <laughs> robisz? Ty hamuj. <laughs>
Okay, clear.
Skur. I muszę kable poprawić, bo mi po nogach zwisają. A teoretycznie takie chamskie blokowanie, jak widzę, że ktoś jest bezpośrednio za mną, zajeżdżaniem trasy, to spoko. Ej! Penalty powinno za to. No kurwa no! Wróć na tor. Ty chłop jakąś ligę promuje w F jeden, a <laughs> też jeździ nie za dobrze. A może ja mam jakiś kurwa wrodzony talent, tylko na starcie poszło źle. Nie no, wątpię. Po co są te skrzydła? A ja wiem. Pewnie, żeby lepiej skręcać. Bo jak się rozpieprzały te skrzydła, to kręciłem kierownicą, a to nie chciało skręcać. Przestań czytać czat podczas jazdy? No jak widziałem, że mi słabo poszło, to i tak poczytałem. Kejo i drugie miejsce, o cholera. Nie lubiłem tego nigdy, bo mi przejmowało kontrolę nad kierownicą w złym momencie i mnie wykręcało. Dobra. Chyba git. A gdzie mapa? Jakaś większa, żebym wiedział, jaki zakręt mnie czeka. Ty, no kwalifikacje jak nie ma troli, co mi blokują, to idą zajebiście. Dziesiąte miejsce.
Ta? To zajebiście.
No dwunaste. Na każdym zakręcie przewagę <laughs> robią. E, nie jest źle. Wcześniej zajmowałem cały czas siedemnaste, dwudzieste.
Mam nadzieję, że wysyłają papieżo zjedzonego do polowy i do ojczyzny.
Oj, gaz puściłem. Kur... No na ostatniej prostej puściłem gaz. szesnaste.
Kurwa mać.
Jaki czas miałem? jeden dwadzieścia jeden. E, to blisko było. Gdyby nie zepsuć kilku zakrętów, byłoby spoko. Podoba mi się poziom lobby, bo nie jest za dobry. O kurwa. I nie rozwaliło mi.
That move was illegal, I'm afraid, mate. Return the position, give it back.
Czemu? Niedozwolone wyprzedzenie.
Pozdrawiam cię serdecznie.
Ej, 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 nie zajeżdżaj mi.
W sumie i tak poszło lepiej niż w drużynie przegrali przecież.
<laughs> Sam go wziąłem w krzyżaka. Kurwa, się odkleiła kierownica.
Nie wiem, niewygodnie mi się siedzi, kurwa. Zaraz wyłączam streama.
Sorry. Koniec. Na ostatnich zakrętach. Już trzynaste miejsce na pierwszym zakręcie. No jasny gwint, no. O kurwa, dobry zakręt. siedem na aha. Co?
I tak was wyprzedzę. Pojadę sobie na spokojnie tyłem.
Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please.
I'm okay. No to nie przyciszę. No kurwa no! Ledwie zacząłem, już mam dwa czerwone skrzydła. Niech ktoś łupnął z tyłu. No kurwa, co ty... Nie no, no. Tak nie da rady. Dobra, może zjedźmy do pit stopu, bo... Bo będzie katastrofa. To, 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 to nie skręca już. A tak to z zielonymi skrzydłami przyścignę tych, co mają czerwone i tyle. Dobra, chyba tu wybawienie będzie. Mam nadzieję, że im pokażę tor jako tako. Gdzie to zjechać.
Green flag.
A, to już drugie okrążenie. To nie widziałem niebieskich pasów, żeby wjechać. A może bez pit stopu? Może da radę bez. Da radę bez, na spokojnie.
Uuu.
Nie, dalej.
Mm.
That looked bad. Are you alright? Let me know you're
Taką laję lajka.
Dziękuję, Cypis.
okay.
Oj tak, taka mi się podoba.
Chyba uszkodzenia uniemożliwiają jazdę dalszą.
Mm.
Oj, tak, powolutku. O, ten tor coś pamiętam. To nie był tor, gdzie był taki jeden fajny skrót, co dostawałeś olbrzymie penalty, ale i tak dawało radę? dziewiętnaste miejsce. A, idź w chuj. Max hamulec nie daje rady, żeby wykręcić tu. Chyba że jeszcze wcześniej trzeba zacząć hamować. Tylko ja zaczynam hamować dopiero jak widzę, że na czerwone najeżdżam, nie wcześniej. Czyli szesnaste. Może na piętnaste, jak jeszcze ktoś odpieprzy zakręt. No nie najgorzej, no. A, na siedemnaście. <laughs> No bo inni dysk- dyskwalifikację dostali. Kurwa, sprzęgło! No nie no. I się zaczytałem. Dobrze, przepuścimy ich przodem, porozwalają się o siebie, a potem z zielonymi skrzydełkami. Skrzydełkami bez pit stopu tak o będzie. Trzeba wolno na starcie, mimo że jest zielone, to idzie się tak łatwo wpierniczyć w innych, że lepiej troszkę bezpieczniej pojechać.
Idź. Chyba ktoś ci streama kosuje i jakiegoś wana monitor w tle co parę sekund.
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now look, I've
Właśnie
Przyciszyłem, a
put a new
zgasiłem
i tak jest za głośno.
strategy option for you in the M F D, so go and have a look.
streamka i pewnie zaraz w związku z tym coś zrobię. Nie ma za co, troszczę się po prostu o ciebie.
I'm afraid... Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Pozdrawiam i śledzę buźki.
Kurwa, Monako, zobaczymy. Byleby dojechać, nieważne na którym miejscu. Chcę ukończyć wyścig w żółwim tempie. Bo przynajmniej jak jadę, to cokolwiek może się potencjalnie nauczę. A jak nie jadę i oglądam innych, to chuja. Bo i tak nie redukuję manualnie biegu. Ja pierniczę, ile tym trzeba kręcić. Chryste panie. Może sobie ustawię mniejszą ilość stopni, żeby była bardziej czuła ta kierownica, bo ja skręcam i to nie... Kurwica już bez skrzydeł, a to sam start. Jeszcze ludzie nie blokują. Żebym o sprzęgle nie zapomniał.
Drive-through penalty. You've got a drive-through penalty.
<laughs> Czemu? No, no kurwa, no i jeśli nie byłem skupiony przez to. Piąte, siódme miejsce, kurde! Się rozpieprzali wszyscy. Tylko nie wiem, czy ja dojadę na Monako z takimi skrzydłami. Trzeba pit stop zaliczyć, bo jestem pewien, że się to skończy, jak się skończy. A żebym ja wiedział jeszcze, gdzie się to zjeżdża. A. Kurwica, no. Za dużo trzeba operować łapami. Akcja serwisowa. Dobra, naprawcie mnie. Oj, się zmęczyłem od tego operowania. Dziękuję. O, ale nie uszkodziło nic. Jeszcze. O, już. A jak skrzydełka moje? Bo byłem już raz w pit stopie. Ojej. <laughs> No, nie mogę. Kurde. Może na klawie bym spróbował pojeździć. Nie byłoby tyle kręcenia. Albo oddalę się. Tylko po tym wyścigu. <laughs> Wykluczenie z sesji, ignorowanie kary przejazdu.
I'm afraid that's our race over.
Dobra, odsunę się, bo to tak się nie da.
Black flag. We've been black flagged. Drive carefully back into the pit.
Lekko zgięte łokcie, bliżej stacja. O! Teraz będzie kierownica bardziej czuła po restarcie, więc też trzeba uważać, żeby się nie wypieprzyć. Nie no kurde, o wiele fajniej się manewruje, jak siedzi się dalej. Nie muszę robić jakichś nie wiadomo jakich... O kurwa, nie no muszę. Ty, ja bym jeszcze te stopnie zmniejszył. Ja muszę ręce tak wykręcać, żeby skręciło, że to się w głowie nie mieści. Ty, nie rozpieprzyłem się ani nie sfailowałem jakoś tak ekstremalnie żadnego zakrętu, a jest dziewiętnaste miejsce na dwadzieścia. Nie wiem, co to za lobby jest. Ale pierwsze miejsce to Pros jest. Pamiętam, jeździł z nami ostatnio, Master Boys. O kurwa, typ! Całkiem spoko poszło. Z dziewiętnastego miejsca. Ale jajca się <laughs> nawet nikogo nie wysnąłem. Oddaliły mi się te... Kurde, czas stracę, żeby je poprawić, o git. Ja pierdolę, gdzie to tu? A było tak dobrze. Ty, ale jaja, ósme miejsce. Kto go tam kurwa wpuścił? No, nie no, porozwalali się chyba. Ty, nie jest najgorzej, kurde, no, no. Idzie nam... A... Czy, czy to było zachowanie chamskie, zajeżdżanie takie? Nie wiem, no nie chciałem go przepuścić. No, nie powinienem go szturchnąć, to na pewno. Ale chciałem mu zajechać drogę. Ja pierdolę, no nie da się tak, no. Muszę zmniejszyć, zmniejszyć te stopnie. Bo mi ręce wykręca na zakrętach.
O kurwa, ale zakręt, ty! Dwóch zrobiłem na tym zakręcie. Nie, muszę zmniejszyć te stopnie, bo to chuja nie skręcanie jest. Nie, no i... Z... No...
Are you okay? That was a nasty hit. Turn the engine off and wait for the marshals.
Kurwa mać. Niech to chuj. Muszę zmniejszyć te stopnie, bo nie mogę wykręcić. To parkę był? Czemu mi zajechałeś parkę? <laughs> No nie. Nie no, no ja, ja próbowałem skręcić, jak miałem cię na tyle. Znaczy na przodzie. <laughs> Ale dobry wyścig, dobry wyścig, tylko... No, jak, nie wiem, czy widać na kamerce moje ręce, ale jak skręcę tak, to już jest mój maks, jeśli chodzi o zakres, a to trzeba jeszcze dokręcić. O kur, jak to skręca teraz! No, git. Oj, ja pier... Tylko muszę się przy, przyzwyczaić do tego. Kurde, zwolniłem za... I pit stop i chuj.
Okay, stay clear of the white line on the exit. We'll receive a penalty for dangerous driving if you cross onto the track.
Aha. No kurwa no!
Well, what happened? Let me know you're okay.
Zabrało mi sterowanie i mnie wjebało w to. A, nie wiem. Jedźcie, jedźcie se, ja se zjem Big Maca. To nie było specjalne podjedzenie, ale no mnie wyjebało trochę. Fajny tor, podoba mi się. Mam wrażenie, że spoko wyszły te zakręty nawet. O nie, straciłem pozycję. Cholera, z jedenastej na piętnastą. To nie tak dobrze jednak, jak myślałem. Koniec. Trzynaste! Kurde! Nie najgorzej, tylko się jeszcze odsunąć muszę.
O kurwa, co się będzie działo?
No i idź, kurwa! Jezus Maria! I znowu zjebane czerwone już wingsy mam. Zaraz odpadnę. Jeszcze jedno uderzenie.
Are you all right? Engine off, engine off.
Przesuwa mi się to na dole, cholerstwo jasne. Pierwszy, pierwszy zakręt czerwone skrzydła dwa. Bo ktoś z przodu hamuje i ty się wpieprzasz w niego. A dobrze szło. A, i teraz spektator. Co ci się przesuwa? Skrzynia ta na dole. No kończcie ten wyścig! Ile jeszcze? A, <laughs> zobaczycie na listę. Z siedemdziesiąt procent ludzi zostało zdyskwalifikowanych. Nie ukończyło w ogóle toru. O kurde, ale pięknie. A jelo.
A, ham... Oj, oj, oj. Nie wiem. Kręcenie to tego co pojebaństwo.
Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please.
A, idź pan chuj. Dobrze, że to chociaż kwalifikacje były, ale nie będzie łatwiej wyścigu. Nie będzie. Dobra, turbo wolno na start. O nie. A, <laughs> nie wiem, ile osób to ukończy, ale myślę, że niewiele. Lecimy. Powolutku na start. Niech się wypieprzą wszyscy i wtedy zaczniemy jeździć normalnie. Oni już będą mieli poch- poharatane skrzydła i tak dalej. Nie trzeba szybkim być. Jest turbo wolno. A, ostrzeżenie już. No nie aż tak wolno. <laughs> Jakbym osobówkę prowadził z tą prędkością.
Panie Robercie Kurwica, może zamiast próbować wygrać wyścig na samym starcie dasz tym gamoniom się powyjaśniać samemu i elegancko sobie pojedziesz sobie.
A zobacz, co robię. Taki plan. Pięknie jest na razie. Nie jadę szybko, a miejsce wysokie. Nie! Cholera jasna. Ej, no! Tak się nie robi, kurwa, no! Jadę kulturalnie i mi zajebał z całej siły w plecy. A mi dobrze idzie, jeszcze takiego miejsca nie miałem. No nie dam rady, kur...
Look bad. Are you alright? Let me know you're okay.
Nie jestem w stanie wykręcić na tym zakręcie. Przecież byłem wolny, no nie. Ledwo, ledwo uderzyłem w tą ścianę. Nie wiem, ja jechałem z dwadzieścia na godzinę, uderzyłem się jak go, rozpieprzył bolid. Ty już dziewiąte miejsce mam, jak kur... Przecież jeszcze... Jeszcze zakrętu nie było żadnego. Teraz... No teraz było, ale osiemnaste. Na pierwszym zakręcie. szesnaste. Czyli standard w sumie. Dobra, dać im się rozpieprzać i można lecieć. Kurde, nikt się nie rozpieprzył prawie. To będzie chyba pierwszy wyścig, który ukończę. Idealna pogoda i dużo przestrzeni jest.
D R S now enabled. D R S en- Wow, that was a heck of an impact. Let me know you're okay.
Nie chciałem się dać wyprzedzić. Oj. Nie. Oj, i wszystko, i, ca i cała przewaga w pizdu poszła. Wszystko. Jeden zakręt wystarczy. Też jest? Czy jakaś mgła po prostu?
Weź się od... To parka, to oczywiście.
There's a new strategy available on the M F D.
Dobra, pit stop może. Nie wyhamowałem, no co.
I'm afraid you've been given a time penalty for that last incident, mate.
I dwie sekundy. Jeszcze mnie pierdolnął w bok.
Caution!
<laughs> Ale gorzej być nie może. Aktualnie dziewiętnaste miejsce, dwudziestego nie ma, bo jest zdyskwalifikowany. Jak mi idzie? No tak, jest potencjał na ukończenie wyścigu pierwszego od trzech godzin. I ja wyścigłem, ale jajca. A on lepszy niż ja. No i koniec Eldorado. Co ty robisz? <laughs> Ja pierdolę! <laughs> No to, to wyglądało... To wyglądało, jakby Skwara albo Wojtyła się załadował w parkę.
Okay, D R S is now available.
<laughs> Gościu, pato. I koniec, kurwa, wyścigu. Jak wrócić na tor? Wróć na tor. Ja piernicz. A było dobrze. Kurwiony <laughs> chyba jest. piętnaste miejsce, lepiej niż na kwalifikacjach. Które to okrążenie? Jeszcze dwa. Tylko muszę bardzo lekko gaz naciskać, bo jak mocniej nacisnę nogą, to się przesuwa mi cała ta skrzynia. Mimo że jest na podkładce antypoślizgowej. Ostatnia prosta chyba. No i gites, tylko trzeba zobaczyć, jakie kary się będzie. Ty, chłop miał w ogóle dwanaście sekund penalty <laughs> nałożone. Nie wiem, co on musiał tam robić, ale niezły gnój musiał wyczyniać. Ósme miejsce już. Jak? Na prostej! Jak to jest możliwe, że ósme miejsce na prostej? Ja pierdolę. Chyba moje najlepsze kwalifikacje, jakie były, o ile ukończę i się nie wypieprzę na jakimś zakręcie. Ty, ósme miejsce! Na kwalifikacjach, ale jaja. Nie miałem takiego, nigdy. A, bo większość jest zdyskwalifikowana. Pierwszy zakręt prosto. Nie, chociaż jakby ścinkę zrobić? Ale to jest chyba dziesięć sekund czy pięć sekund? pięć. No to dawaj, ścinkę walniemy. <laughs> Full, full, full buła prosto lecimy. Oj, zaraz wam powiem, bo chcę się skupić na początku. Dawaj, kurwa. A.
Are you okay? That was a nasty hit.
No chciałem jechać prosto, ale za bardzo przyspieszyłem.
Turn the engine off and wait for the marshals.
No i chuj. Nie wiem, on zaczął hamować, a ja przyspieszać. To nie było celowo. Skurwys, i teraz czekania tyle jest. Tak dobrze na kwalifikacjach poszło. I chuj. I tak. Ósme miejsce zająłem na kwalifikacjach. Kurde, i teraz czek... Ja pieprzę, no, aby pojeździł se.
Może wyłączę te uszkodzenia i sobie po prostu pojeździmy no, od następnego. Chociaż bez uszkodzeń to tak każdy na od wypierdolone będzie miał i będzie crashowali, crashowanie ludzi. No bo ja chciałem przejechać ten zakręt prosto, na full speedzie, po prostu ściąć go. A chłop zaczął hamować, bo zaczął powoli skręcać. No i ja full speed, a on zaczął hamować, no i się stało.
Przychodzi Jasiu do mamy i się pyta: mamo, ile mam lat? Siedem. A skąd wiedziałaś? Bo urodziłam cię siedem lat temu. Był to ważny dla mnie dzień, dlatego to pamiętam. Jasiu idzie do taty i mówi: tato, ile mam lat? Ojciec wkłada rękę w gacie Jasia.
O Jezus Maria.
Rusza tam penisem, głaszcze, bawi się jajami i nagle mówi: siedem. Jasiu z przerażeniem.
Słyszałem już to.
Tato, skąd wiedziałeś? Słyszałem, jak mama powiedziała.
Daj spokój. No kurde, no nie, trzeba ostrożnie jechać, bo to, to, to zaraz usnę, jak nie będę jeździł. Przecież siedzę tylko i się gapię, jak <laughs> inni się ścigają. To, to nie powinno tak działać. Patrzcie to. Jakie zakupy zostały <laughs> zrobione. Przygotowania. <laughs> Trochę tego jest, no. <laughs> Ja pierniczę. Tu gdzieś się kryje coś pojebanego. Mam nadzieję. Dobra, kromę trójkę otworzę, tylko muszę kupić. No, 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 daj, daj. Kostkę szybką i można się ścigać dalej. Kurde. To jest niemożliwe w pierwszych dziesięciu. Połowa za mną. Druga połowa została. Ostatnia! No, no, no. No i chuj. Nie, kurwa. Dobra, utrzymałem. I ósme miejsce, mimo czegoś takiego. No nie najgorzej, nie najlepiej też. Dziesiąte. Ten pierwszy zakręt, to zaczynam hamować. Bo nie ścignąłem.
Okay, listen, don't worry about it, mate. It can happen to the best of us. Now look, I've put a new strategy option for you in the M F D, so go and have a...
I koniec. Skrzydło rozpieprzone. Tu nie wyświetlił akurat. O chuj. Dwa skrzydła czerwone. Oj. O ja pierniczę, no brak skrzydeł. Nie wiem, czy w ogóle to ukończę, bo jakiekolwiek szturchnięcie to jest koniec wyścigu. Które miejsce? Dwunaste. Nie najgorzej.
Thank you. I need a moment.
<laughs> Co wy kurwa robicie? Oko za oko. No i git, gdzie dwóch się bije. To jest ostatnie? Ostatnie.
Jest. Kurde! Spoko wyszło. Nawet dobrze wyszło. Dziesiąte miejsce. Lecimy. Teraz top pięć celujemy. W kwalifikacjach. Już jest top dziesięć. Ale to spokojnie. Pierwszy zakręt się wszystko wyjaśni. Ty, całkiem przystępny ten zakręt był. Nie najgorszy. Oj, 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 oj. Karamba. Wcześniej hamować trzeba było. Zakręciło mnie niestety. Dziesiąte miejsce znowu. Młody Alonso. O kurwica, sprzęgło. No to kwaśno, nie? Jo piernicza i ścignąłem to.
Okay, mate, don't worry about the damage. I've got some new strategy options if you go and check your M F D.
Sorry. Rozjebałem ze skrzydła? No troszkę. Co ty k***wa, sabotażysto, wyprawiasz? Ja pierdolę, piąte miejsce! Jak jestem piąty, to coś jest nie tak? <laughs> No. Zgadza się. Nie no, wiesz, no kontrast jest taki, że zazwyczaj jak formułę odpalałem, to przychodzili tu ludzie, co no ogarniają fest tę grę. Jak on tak się rozpędził? Ty czwarty byłem! Co jest kurwa?
Yellow flag.
A piąty, bo mam karę? Nie, nie wiem. Nie, zjebałem. Odzyskałem przewagę, dobra. Piąte miejsce. Ja piernicz. Fajnie, jak się nie rozpieprzę, zajebiście się ściga, naprawdę. Kurwica, ale zacięta walka jest z tym chłopem. Ale siedzi cały czas na pleckach. Ale więcej czasu ja jestem z przodu. Aż do momentu, gdzie się coś zjebie. Źle zahamowałem. Kurde. Jeszcze takiego miejsca nigdy nie zająłem. Odkąd jeździmy w formułce na streamie. A kurwa! Nie, i chuj! I szóste.
Ja pierdolę, no nie no. O! Ty! Jest, piąty. <laughs> Ja pierniczę. Ostatni zakręt. Oddał mi? Nie oddał, słaby jest, jestem lepszy. Dobra, to co? Starczy formułki chyba na dzisiaj. Najlepszy czas, gościu miał pięć sekund szybszy niż ja. Jasny gwintuch. Dzięki za wyścigi, fajnie się grało. Na początku się turbo nudno mi grało, przyznam, ale to pierwszy, pierwsze okrążenie i ja już nie grałem. No to pewnie dlatego. Ale później, jak, jak są wyścigi, gdzie da się pojeździć, to zajebiście jest.